Witam ponownie w Icewind Dale dwa.
Tak. To zadanie godne mojego kunsztu.
Po oczyszczeniu doków Targos czeka nas e, niezbyt ciekawa sekwencja pracy dla straży.
To nie, to nie będzie trudne.
Zajmie to parę, trochę czasu, ale obiecuję, że potem już będzie sama rozwałka.
To nie będzie trudne.
Jak to w Icewind Dale, na Icewind Dale
A wy
Nie dziwię się, że
przystało.
kto?
wybierasz właśnie mnie.
Jeśli jesteście grupą najemników, to wasze miejsce jest w dokach, nie tu. Podobno zostaliśmy zaatakowani. Teraz każdy miecz przyda się na wybrzeżu.
Właśnie zeszliśmy z pokładu wrednej jędzy. Chcemy zaoferować swoje usługi.
Kimkolwiek jesteście, jeśli naprawdę chcecie pomóc Targos, to powiedzcie mi, co się dzieje w dokach. W mieście szerzą się plotki i ludzie zaczynają wpadać w panikę. Potrzebuję rzetelnych informacji. I to szybko.
Gobliny atakowały doki, ale odparliśmy je, zanim zdołały przebić się do głównej części miasta.
To pierwsza dobra wiadomość, jaką słyszę, odkąd zaczęły się te napady. Dobra robota! Oddaliście Targos nie lada przysługę. Wybaczcie chłodne przyjęcie, które wam zgotowałem. Ten napad goblinów wyprowadził mnie z równowagi. Zaatakowali w fatalnym momencie. Muszę się dowiedzieć, w jaki sposób wróg wdarł się do doków niezauważony. Moi ludzie przy palisadzie niczego nie zauważyli. W głównej części miasta też nic nie widziano.
Znaleźliśmy gniazdo goblinów w sieci jaskiń na wybrzeżu Targos. Widocznie saperzy wroga przekopali się do jednego z magazynów.
Niech to diabli! Kazałem zamurować te jaskinie po tym, jak przepędziliśmy przemytników z Merdu Aldon. Wygląda na to, że gobliny i tak je wywęszyły.
Na szczęście nieprędko znowu spróbują. Tunel, który wykopały, zawalił się.
Martwi mnie co innego. Na kopanie potrzeba czasu, choćby nawet wykorzystano stare tunele przemytników. Takie przedsięwzięcie wymaga planowania. A to oznacza, że gobliny poświęciły na nie parę tygodni, <laughs> jeśli nie miesięcy. Te szkodniki są lepiej zorganizowane niż myślałem.
Co możesz nam powiedzieć o zagrożeniu ze strony goblinów?
Jak już zapewne wiecie, gobliny zebrały się w okolicy w znacznej liczbie i bez przerwy szarpią nasze pozycje obronne. Są dobrze uzbrojone i zorganizowane, czego najlepszym dowodem był atak na doki.
Kiedy pojawiły się po raz pierwszy?
Najpierw widywaliśmy tylko niewielkie grupki. Czasem jakaś zabłąkana strzała upadała w nocy za mur. Później zaatakowały karawanę kupiecką na drodze Bremen-Targos. Wysłałem za nimi moich najlepszych zwiadowców, ale nie udało im się odnaleźć żadnego obozu. Wreszcie oddziały goblinów przypuściły szturm na mury samego Targos. Wyobrażacie sobie? Odparliśmy je, ale ponieśliśmy poważne straty.
Ten atak zmusił nas do podjęcia środków w celu wzmocnienia sił obronnych miasta.
O jakich środkach mówisz?
Rozesłałem wezwania do najemników w Luskan i Neverwinter oraz zorganizowałem dostawy drewna z Lonelwood. Zapewne widzieliście je w dokach i w samym mieście.
Jaka była odpowiedź z Luskan i Neverwinter?
W Luskan wywieszono tylko ogłoszenia dla awanturników, bo miasto nie chciało mieszać się w nasze sprawy. Neverwinter obiecało przysłać nam posiłki, ale minie trochę czasu, nim tu dotrą.
Co zamierzacie w takim razie robić?
Nakazałem budowę palisady i kilku niewielkich katapult wokół miasta. Pracami kieruje dowódca straży Targos, Showford Crail.
Showford Cray?
Tak, od niego będziecie otrzymywali rozkazy i żołd. Mamy mało czasu i dużo do zrobienia. Obejmiecie posterunek przy palisadzie, za północną bramą. Uprzedzę strażników, żeby pozwolili wam przejść.
Mam jeszcze kilka pytań, zanim pójdziemy.
W porządku, ale mamy niewiele czasu.
Co się stało z zwiadowcami, których wysłałeś na poszukiwanie obozu goblinów?
Ennelia i Braston, para moich najlepszych zwiadowców. Od dziesięciu dni nie mam od nich żadnych wieści i obawiam się, że mogli wpaść w łapy goblinów. Ale wychodzili już cało z gorszych opresji. Zobaczymy, co przyniesie czas.
Muszę już iść. Do zobaczenia.
To dla mnie pestka.
No i jak słyszeliście, zostaliśmy przydzieleni do Straży Targos.
To nie będzie trudne. Tak. Świetnie. To dla mnie pestka.
Tutaj znajduje się cała żona. Jak zapewne pamiętacie, można u niej identyfikować przedmioty.
To nie będzie trudne.
Witam, jestem Lady Altyra, żona Lorda Ulbreka. Czy należy do tych, którzy niedawno przybyli z Luskan? W rzeczy samej chcielibyśmy zaoferować nasze usługi Lordowi Targos. Mój mąż będzie uszczęśliwiony taką propozycją. Chmury gromadzą się nad Targos, niezmiernie, niezmiernie go martwią. Czy możesz nam powiedzieć, o czym, w czym problem? W ostatnich miesiącach odparliśmy kilka goblińskich najazdów. Mój mąż kazał wybudować dookoła miasta palisadę i ostrzegł mieszkańców Targos o możliwości ataku. Lękamy się, że najazd na doki jest tylko początkiem inwazji. Czy magia nie była przydatna przeciwko goblinom? Moje czary niewiele pomogły w zlokalizowaniu ich oddziałów, a odkąd zachorował nasz mistrz poznania, Walin, są nam potrzebni zwiadowcy. Wasz mistrz poznania zachorował? Co mu dolega? Walin e, Geldenkreutz jest mistrzem poznania z Bryn Shander, który przybył tu z karawaną. <clears throat> Gdy nastąpił atak goblinów, zaoferował nam pomoc w poszukaniu <clears throat> głównego obozu wroga, abyśmy mogli przypuścić kontratak. Niestety zachorował. Kapłani ze świątynnego pawilonu próbują go uzdrowić, ale mają mnóstwo pracy przy innych rannych. Obawiam się, że życie Walina wisi na włosku.
Jesteś magiem? Studiowałem sztukę zaklinania, ale już od jakiegoś czasu nie korzystałem ze swojej mocy. Większość czasu poświęciłem na odszyfrowanie i tłumaczenie zwojów, które znaleźliśmy w okolicy. Chwilkę. Okej. Okay. Czy masz może na sprzedaż jakieś zwoje i zaklęcia? Jeżeli zamierzasz pomóc Targos, to będę szczęśliwa, służąc wam moją całą wiedzą magiczną. Osoba znająca tajniki tej wiedzy na pewno znacznie wzmocni siły obronne Targos. Mm. Będę wdzięczny za każdą pomoc, którą możesz mi zaoferować. U niej kupujemy zaklęcia, parę magicznych przedmiotów. No na razie nie mamy za bardzo kasy, ale z pewnością przyda nam się tuba na zwoje. Przydałaby nam się też sakiewka na klejnoty, ale widać, że ona jej nie posiada. Możemy też yy, zidentyfikować ten magiczny zwój za pięćdziesiąt sztuk złota. Ten przypalony welinowy zwój przypomina dawny zwój teleportacji. Prawdopodobnie zaklęcie się wyczerpało lub nie powiodło się w trakcie rzucania. Wydziela nieprzyjemną łzawą woń popiołu i siarki i mieszanki goblińskich zapachów. No i na razie to tyle, co chcemy od nich.
W porządku. Zgoda. Zrobione.
Od Ulbreków.
Zrozumiałem.
Czas na zakupy!
Zgoda.
Posiadamy całe dwieście dwadzieścia pięć, dwieście piętnaście sztuk złota i dwa klejnoty.
W porządku.
Co możemy za to kupić?
Zrozumiałem.
Nie wiem. Przekonamy się.
Zrobione. Zrozumiałem. Już się robi.
Deidre Galloway.
W porządku.
Galway. Witam. To my cię obrabowaliśmy. Co masz do powiedzenia?
Zrobione.
Co tam? Czy Ulbrek przysłał was po więcej drewna, ale mo albo może po broń? Weźcie wszystko. W ogóle mnie to nie obchodzi, co się stanie z tym przeklętym miastem. Właściwie przyszedłem tutaj zrobić zapasy. Szczerze? Rozejrzyj się więc proszę. Jeśli zauważysz coś ciekawego, powiedz mi, to może się dogadamy. Bardzo dobrze. Yy, ognisty agat, kamień z nieba. Załącz za dwadzieścia pięć sztuk złota sprzedamy. No, włócznie sprzedamy, niepotrzebna nam. I nie posiadamy nic więcej wartościowego. Przydałoby nam się z pewnością parę łuków i kusz. Długi łuk siedemdziesiąt osiem sztuk złota. Ciężka kusza pięćdziesiąt dwa. Kupię.
No i bełty. Z dziesięć bełtów i z dziesięć kołtan, dziesięć kołczanów strzał i dziesięć kołczanów bełtów na razie. I uhu. Hmm. Zobaczmy, ty już masz kuszę. Ty masz krótki łuk. Daj to kapłanowi. Podaruj długi łuk. Nie. Kapłan będzie strzelał strzałkami. Okej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Hm. Raz, dwa, trzy. Raz. Ops, sorry. To do ciebie. Dwa, trzy. Wyposażmy go. Hmm. Hmm, jedna ciężka kusza nam została. Damy ją łotrzykowi, gdyż na razie korzysta z lekkiej kuszy. Tą kuszę możemy dać na razie paladynowi, no chyba się nie przyda na razie. Hmm. Jeszcze...
Zgoda.
Zobaczcie, znowu coś mnie przycina, chyba przerwę, muszę na razie przerwać wideo. Kiedy wrócimy, kiedy wrócimy, część dalsza zakupów oraz zadania dla straży. Na razie.